Cześć, witajcie na kanale CTG TV. Ja nie nazywam się Antoni.
A ja Brian.
I w dzisiejszym filmie, zgodnie z obietnicą, czy nie było obietnicy? Nie, nie było.
Obietnicy nie było, ale była zapowiedź taka mała.
Była zapowiedź, że przetestujemy i sprawdzimy dla Was drugiego Headrusha FRFR, czyli
Headrush FRFR 112 MK2.
ogień.
Gwoli przypomnienia, tak na szybko dla tych z Was, którzy nie pamiętają, co to znaczy FRFR. Jest to skrót od angielskich słów flat response full range, albo odwrotnie full range flat response. Nie pamiętam. Nieistotne. W każdym razie jest to kolumna charakteryzująca się tym, że ma nam dawać jak najczystsze pasmo, bez żadnego kolorowania, czyli po prostu jak najlepiej odzwierciedlić sygnał, który wpuścimy do wejścia takiej właśnie oto kolumny.
Kolumny te stały się popularne w momencie, gdy wystartowały modelery już na pełnej, w zasadzie jak ruszyły fraktale. Chyba to wtedy dużo ludzi się zaczęło przerzucać z typowo gitarowych kolumn na kolumny szerokopasmowe.
Szerokopasmowe. Mhm.
No i tam powstały jakieś pierwsze atomiki, później zaczęliśmy grać na kolumnach po prostu takich muzycznych, szerokopasmowych.
Mhm.
Później to się przekształciło w FRFR, tak już fachowo i gitarowo.
Tak.
No i teraz to się tak ciągnie, pojawiają się nowe. Nowe ostatnio testowaliśmy Taurusa, a w związku z tym, że wyszła w grudniu nowa seria Headrusha FRFR, no to widzicie ją tu za nami. Zaraz sobie zobaczycie jakieś birole. Przedstawimy wam teraz szybką taką specyfikację, chociaż za dużo tu nie ma do opowiadania.
No tak, no.
Najważniejsze, co się zmieniło do wersji pierwszej, dodano Bluetooth, czyli możecie sobie grać z podkładem. Zwiększono moc,
Mhm.
to i złote logo jest, moc została zwiększona z 2000 do 2500 watów, ale to sobie zaraz przejdziemy do tego może w podsumowaniu, jak to z tymi watami jest.
I logo jest złote. Bo to różne waty.
Różne waty są, tak. <laughs> Takie waty i tamte waty.
Pozdro młody.
Najważniejsze, mamy tutaj 12-calowy głośnik, ta kolumna ma 2500 wata, jest mniejsza 101 razy 8.
Tak jest. Tak, 108 się nazywa.
Ona 108 ma 2000, 1800.
Nie, 2000.
2000. Oprócz tego macie głośnik wysokotonowy, dwa wejścia.
Tak, dwa niezależne wejścia z niezależną regulacją poziomu wejściowego dla każdego z tych wejść.
Tak.
I są to gniazda typu combo, czyli możecie sobie podłączyć albo XLR-a, albo jacka.
Mhm.
I jack też może być symetryczny albo niesymetryczny.
Mhm.
To złącze przyjmie wszystko. Jest też wyjście XLR takie zmiksowane, więc możecie sobie na przykład wpiąć modeler do kolumny, a potem z kolumny wyjść sobie na przykład do konsoli, czy gdzieś tam, nie wiem, do interfejsu, żeby nagrywać to, co aktualnie gracie.
XLR.
No wspomniany już Bluetooth, który też ma swoją własną regulację. Jest ground lift, przełącznik do odcięcia w momencie, kiedy mielibyście gdzieś tam jakiś problem z masą. I jest jeszcze filtr górnoprzepustowy, który możecie sobie włączyć, gdyby się okazało, że tam gdzieś wam za bardzo coś dudni w trakcie grania.
No i w zestawie jest oczywiście kabel zasilający, no tutaj raczej nie trzeba nic mówić.
No tak.
Jeśli chodzi o budowę, no prezentuje się to wszystko bardzo fajnie. Nie ma za bardzo się do czego przyczepić, się za bardzo rozwodzić, tak no ładne to jest po prostu.
Jest ładne, wydaje się być dobrze wykonane. Całość jest oczywiście z tworzywa, oprócz tego grilla przedniego, który jest jakiś tam metalowy czy aluminiowy.
Grilla.
No i konstrukcyjnie to jest taki typowy wedge, czyli możecie go postawić tak jak my go teraz mamy tutaj typowo w pionie. Znaczy w pionie mam na myśli grill, że jest pionowo.
Aha, okej.
Można go pochylić tak jak wedge'a i można go postawić w pionie, w sensie całą konstrukcję, tak jak kolumnę standardowo. Oprócz tego można go też zamontować na statywie takim normalnym, kolumnowym.
Na statyw. Przechodząc do naszej metodyki testów dzisiejszych, postanowiliśmy Wam pokazać ten sprzęt jakby w różnych sytuacjach, z różnymi rzeczami wpiętymi przed.
Tak.
Po pierwsze będzie to Headrush Core, w którym Paweł stworzył presecik oparty, to też był chyba 6505.
Jakiś taki prosty, no. 6505 plus, kolumna Mesy i SM58, jeżeli dobrze pamiętam. Taki standardowy.
Klasyczek, tam gdzieś się też pojawi czysty jakiś tam kanał.
Mhm.
Oprócz tego wszystko jest też nagrane bezpośrednio w interfejs, także będziecie mogli sobie porównać nagranie kolumny do nagrania bezpośrednio z procesora.
Tak jest.
Drugi twórca sygnału to Tonex, na którym sobie tam przeskakaliśmy po różnych presetach, które już wszystkie chyba słyszeliście. Jest to preset z filmu o Rucie. Chelsea.
Preset filmu o lucie Chelsea Smile, jeszcze nie było tego presetu wtedy.
Jeszcze nie było tego presetu, ale jest to skopiowane brzmienie
Tak, inspirowane oryginalnym brzmieniem Bymytychy.
Blink i Invective, czyli też słyszeliście.
Invective, którego słyszeliście, tak, też w Złodziejach Brzmienia.
I tu nie będzie czystego, pojawią się za to różne stroje, niskie, wyższe, tak żeby, wiecie, zaprezentować full range. <laughs>
I Flat Response oczywiście.
Tak jak zresztą było w poprzednim filmie o Taurusie, nagranie kolumny <laughs> FRFR, no to nie jest jakaś tam, wiecie, prosta sprawa, więc poprosiliśmy audiostację, która jest również
Tak. O pomoc.
Partnerem tego odcinka, żeby nam podesłano mikrofon, który da radę to ogarnąć.
I padło na to. Jest to SE Electronics S4400A, czyli mikrofon pojemnościowy o zmiennych charakterystykach. I wykorzystaliśmy sobie charakterystykę Omni, czyli taką, gdzie mikrofon dookoła zbiera dźwięk mniej więcej z taką samą intensywnością, że się tak wyrażę. Mieliśmy tutaj też włączony filtr górnoprzepustowy, żeby się troszeczkę pozbyć dołu. No więc wszystko, co nie jest wyjściem liniowym, zresztą będziecie mieli napisane na dole, to jest właśnie tylko i wyłącznie ten mikrofon ustawiony mniej więcej na wysokości głowy. Tak się przynajmniej staraliśmy. Czyli powiedzmy, że próbowaliśmy udawać tak, że to uszy, znaczy ucho jedno.
Udawać. Symulować człowieka. Zdecydowaliśmy się, że chcemy sobie tego słuchać, więc tym razem będzie też słychać kostkę, niestety. No ale no, tak jak gracie, to też słyszycie, prawda?
No tak, to jest taki feature, <laughs> tak.
Feature.
It's not a bug, it's a feature. No, więc tak, metodyka jest taka.
No i
Wydaje się być słuszna w przypadku tej kolumny.
wydaje się, mam nadzieję, że będziecie słyszeli, usłyszycie to, co chcecie usłyszeć.
Mhm.
Także co, no i jedziemy.
Jak Wam się podobały próbki, porównanie Tonex, Headrush? Co tu jeszcze opowiadać? Po pierwsze działa, to wiadomo.
To już wiecie, słyszeliście.
No brzmi to dobrze. Nie mam tutaj się za bardzo do czego przyczepić, w sensie, że nie, nic mi tam nie, jakoś nie uciekało, nie gwizdzało, nie wiem jak to powiedzieć. No, wszystko jest okej.
Znaczy no, myślę, że zasługuje na to, żeby mieć w nazwie FRFR. O, tak bym to powiedział, bo nie koloryzuje nic jakoś specjalnie.
Tak, dokładnie.
Nie ma jakiegoś takiego odczucia, że coś wam zabiera albo gdzieś coś podbija w presecie, który już znacie, a ja te presety tonexowe znam bardzo dobrze, więc nie ma się absolutnie do czego przyczepić pod kątem jakości tego, co słyszycie, jakości tego dźwięku, który się wydobywa z tej kolumny, nie?
Mhm, no tak. Tak jest. Tutaj mamy uwagę tylko do tych mocy wyjściowej. Tutaj
Właśnie a propos tego jedną rzecz zauważyłem, ale powiedz, to dopowiem za chwilę.
jest takie zamieszanie z tymi mocami, no bo ogólnie w mojej głowie przynajmniej ciężko sobie wyobrazić, żeby 12-calowy głośnik, znaczy to jest możliwe pewnie, ale
Nie jest możliwe, ale myślę, że nie ważyłaby tam te naście kilo, co waży.
wprowadzenie zresztą wzmacniacza o takiej mocy do takiej kolumny, no to ona waży 16 kilo jakoś, jeśli dobrze pamiętam, więc 2,5 tysiąca wat mocy to jest, wiecie, taki, no, to jest tak zwana moc szczytowa, się mówi, czyli w piku maksymalnie, co ta kolumna przez jakiś tam czas, nie wiem jak to tam się dokładnie określa, może oddać, więc moc, której będziecie używać, no nie w żadnym, nie wykręcicie 2,5 tysiąca wat mocy, bo gdy graliśmy, kolumna była odkręcona na 3, 3, 8, no 70-80%, nie?
No. 15,8, no. Tak, pik. Mhm. Na pewno nie. Siódemkę, ósemkę, jakoś tak. No.
I z procesorów wychodził max, więc już się chyba nie dało wypuścić z nich.
Tak.
Praktycznie, znaczy nie, był max prawie na maksa, nie? I już nam pik, światełko czerwone, które mówi o tym, że sygnał jest za wysoki, już nie mogliśmy tego sygnału więcej puścić.
Mhm.
No a przy takiej mocy jakby było 2,5 tysiąca wat i dalibyśmy na 7-8, no to myślę, że nas by tutaj zmiotło w ogóle z powierzchni planety.
Tej części filmu by nie było.
No nie, już byśmy tutaj nie pogadali z wami, więc tam przeszukaliśmy sobie po starym, bo nie możemy znaleźć specyfikacji oryginalnej. W stary jedynka miała 1000, połowę, nie?
Połowę.
1000 wat takiej pracy ciągłej.
Mhm. Tak. I to było 1000 watów łącznie, bo 700 watów na woofer, czy tam na średnio i niskotonowy głośnik, a 300 na
Tak. Mhm. Tak. Gwizdek tak zwany.
tweeter. No tak, na gwizdek.
Więc tutaj może być trochę więcej. No myślę, że przy... Nie wiem, czy by się dało taką moc wyciągnąć jakoś ciężko. Stałą.
Czy no 2,5 tysiąca watów to jest...
No to na pewno nie. Ja mówię o tych 1200, połóżmy, że tu jest trochę mocniejszy wzmacniacz.
Ale no to nadal to jest ogromna ilość mocy, nie?
No.
Ja wiem, że to jest tylko jeden głośnik, więc skuteczność tego też będzie mniejsza, nawet jeżeli podalibyśmy tam te 1200 watów.
No właśnie.
No ale 2,5 tysiąca watów to jest ewidentnie taki haczyk, chwyt marketingowy, no.
Chwyt taki, wiecie. O, tutaj.
Bo w piku być może tak, ale to nie jest takie 2,5 tysiąca, które was zmiecie po prostu całkiem.
Tak. Nie zabraknie wam na pewno mocy, jeżeli będziecie grali sobie na próbach, czy też grając na koncerty, bo jest wystarczająco głośno.
To na pewno nie.
Ja tutaj siedziałem naprzeciwko i na próbach też pewnie powiedzmy, że w takiej odległości mniej więcej byście grali.
No.
Tak samo przy wedge'u, jak jest na koncercie sobie stawiacie przed sobą, więc tutaj wam na pewno mocy nie braknie.
Mhm. Tu jest jeszcze jedna rzecz, właściwie zaleta tego typu kolumny, mam na myśli kształt, konstrukcję, że nawet gdyby się okazało, że wedge, który leży na podłodze, nie jest wystarczająco głośny, żeby się przebić, to zawsze można go postawić na statywie na wysokości mniej więcej uszu i wtedy też automatycznie sytuacja wygląda inaczej i będzie to lepiej słyszalne, nie?
Mhm. Tak.
Lepiej się będzie roznosił dźwięk po pomieszczeniu.
Zgadza się. Teraz na 100% pojawią się pytania, co jest lepsze, Taurus czy Headrush? No nie powiemy wam, co jest lepsze, bo nie mamy ich dwóch jednocześnie.
Czy jakakolwiek inna kolumna.
Zawsze tak jest, niestety.
No, dokładnie.
Nie, nikt nam nie wysyła wszystkiego i nie zostawia, żeby tu leżało, bo nawet jakby tak było, to byśmy się tu nie zmieścili.
Możemy sobie gdybać, ale to są takie, wiecie, tylko gdybania, nie? No co?
Co ma Headrush lepszego? Na pewno jest dobrze, lepsze jest to, że ma to wyjście dodatkowe. To tutaj nawet ktoś pisał, że mu się to przydaje.
To jest jedna rzecz.
Oczywiście można to ominąć, ale zawsze to jest dodatkowy feature, który się przydaje.
Tak, druga rzecz, która moim zdaniem jest lepsza w Headrushu, to wielkość głośnika, bo jednak 12 cali versus 10 cali zawsze lepiej mieć te parę cali więcej.
Aha. Mhm.
Ale z drugiej strony Taurus miał taki prosty equalizer, którym jeszcze można było sobie coś tam dokręcić, nie?
Mhm, tak. Tak i też był mniejszy.
Tak, był mniejszy.
Co dla niektórych też może być przewagą. Więc tu jest kwestia, mi się wydaje, dobrania po prostu tego, co wam bardziej jest potrzebne.
No.
Czy Headrush, czy Taurus, czy jakikolwiek inny. Obydwa są spoko.
Tak jest. Wszystko zależy, czego potrzebujecie bardziej.
Spokojnie można na to grać. Tam ktoś też pojawił się w komentarzach, że Alto robi te kolumny, no nie, po coś tam grzebaliśmy, ale no, nawet jak robi,
Nie jesteśmy w stanie potwierdzić tej informacji.
no to normalne w dzisiejszych czasach, że jedna firma robi dla 10 zleceniodawców. Aha, no i są wersje wzmacniania tych kolumn. Oczywiście jedne są na 100, 120 V, a drugie są na 200, 240, więc w polskiej dystrybucji kupujecie na 200, 240.
Tak. Audiostacji dziękujemy za dostarczanie nam tego maleństwa do testów. No i co? I widzimy się chyba w kolejnych odcinkach na kanale.
CTG TV.
Adios.
Adios.